Siemanko, z tej strony milosztor. Dzisiaj dalej ciśniemy w Saints Row the Third na Xboxie 360. Ostatnio zdobyliśmy właśnie ten oto apartament chciałem powiedzieć, Boże. Mamy w nim basen. Jest on umieszczony bardzo wysoko. Teraz wam pokażę. O, tutaj widać wieżowce, które są jeszcze wyższe. Później tam podlecimy, jak będziemy mieli już helikopter i wam pokażę, jak naprawdę wysoko to jest. Miasto nocą świetnie tam wygląda z góry. Ale dobra, szkoda gadać. Zrobimy jakąś misję. Tylko jeszcze może zdejmę te obleśne, pomarańczowe rękawiczki. Nie podobają mi się. Garderoba. O, pff. Dolna połowa może? Nie. Nadgarstki? O, właśnie. Dobra, ubierzmy może buty. Mam nadzieję, że mam jakieś ojcowskie buty. Dobra, może być. Gorąco się ostatnio zrobiło, to może pobiegamy na gołej klacie. Z plecakiem. A co tam? Jesteśmy turystami, tutaj tylko. Jeszcze sprawdzę, co w garażu mamy. Aha, dobra. Ile amunicji w broni? O, gitara, starczy. Dobra, wyjdź, wyjdź z chaty. Dobra, bierzemy misję. Przejmowanie miasta.
If we're gonna get a cash flow going, we'll need a business to funnel us money.
You wanna rob some store?
That'll cause more problems than it's worth. I'm saying we buy one from the Morningstar.
To jest tradycyjne wychodzenie z własnego mieszkania.
Because we already have.
Na spadochronie.
We take the deed from the lockbox and purchase the store in our name instead.
Well, if they can't argue.
Jeszcze zbytnio nie ogarniam, w jaki sposób wylądować na spadochronie tak, żeby nie stracić w ogóle życia.
Lived through the 70s,
Nie wiem, nie potrafię tego zrobić.
the music, barely amusing Ziggy cartoons.
Może coś ominąłem. Nie wiem.
Now, later.
Może jakieś ulepszenia zdrowia sobie kupię. A, nie mamy 9 levela dopiero, kurde. To jakiś sklep jest.
Fine young men.
Z tatuażami. Nie, dobra.
You there. I sit in judgment of you.
Dobra, jedziemy, jedziemy.
For being a drunken lush and bad as hell. Read the chart,
Ten co zrobił, Boże.
cell, Tempur-Pedic, Craftmatic,
Zawracanie mu wyszło. No kolejny, no w ogóle o co chodzi?
that combustible. I accidentally spilled.
Nice, nice parkowanie, Pierce.
So, friendly fire?
Yep. Best thing is, owning it gives us a discount.
Nice.
Ta, w tym momencie pokazano nam właśnie, że można kupować różne sklepy.
And buildings we can start.
My już to zrobiliśmy tam w
What do you take for the syndicate, the better.
poprzednim filmiku.
Though we're gonna need Steelport on our side too. Drive around and see if we got any fans here.
True! Saints Row! There's a saint in all of us! Warning
Znajdź dmuchaną lalkę. Tak, to są znajdźki, które są porzucane po mieście. Jesus.
Pierce, what the hell is this?
Oh, that? A little hobby of mine.
Okay, I'm out of here.
Shit, I don't mean it like
Co ciekawe, teraz mogłem wziąć to chyba autem.
it's supposed to try and find them all.
Tą znajdźkę, ale raz próbowałem właśnie na autostradzie, gdzieś tam w tunelu była do wzięcia ta znajdźka i jak przyjechałem po nią autem, to nie mogłem jej
Good shit. Let's get out of here. I need to shoot something now. What other... Oh, making this a new place?
Brick and mortar, baby.
zgarnąć. Nie wiem czemu.
Real estate is cheap.
Take more money out of the syndicate lounge.
Może zbyt szybko jechałem.
I like it.
I've seen Morningstar all over.
<laughs> Ciekawe, co by się stało, jakbym wcześniej kupił tą posiadłość.
Perfect.
We wipe them off a corner, they'll think twice about coming back.
Kolejna znana piosenka w tle leci. Trochę pewnie przerobiona, ale łatwo ją rozpoznać. Operacja gangu. Ta. No to ciśniemy.
I love this.
Elo. Ja tutaj na imprezę. Ups, chyba mi nie wyszło coś. Kurde, to wybuchnie. No ładuj. Headshot. Ta się chowa. No chodź tu. Ładuj.
Good times.
Dobra.
Know anywhere else they do business?
Poszli do piachu. No ci co w ogóle. Wypadł. Z mojego wozu. Pierce, siadamy. Dawaj. Jest. Oj. Kolejni? O matuchno. Trochę dużo ich, nie powiem.
Ooh, gets the blood pumping to my loins. Oh!
O ja. Dobra, zróbmy to może inaczej. Mam pomysł. Jak te góry? No i czemu nie mogę? Świetnie. O nie, helikopter z snajperem, nie no. Strasznie dużo HP zabiera, jak nas trafi. No właśnie, <laughs> o tym mówiłem. No chyba was pogrzało. Mówię wam, nie bójcie się inwestować w regenerację zdrowia i w ten zwiększenie zdrowia, bo przydaje się i to bardzo. O mata. Pierce, rób coś. O ja. Kurde. Ładuj. Dzięki.
Spadówa, nie! No musiał mnie trafić, kurde, no musimy powtórzyć to. Ciekawe, gdzie był ten punkt kontrolny, no.
I've seen Morningstar all over the city doing
Sounds
No fajnie, tylko że teraz auta nie mamy, no bomba.
they'll think twice about coming back.
Siadaj. Ja mam pomysł, jak to rozwiążę już, inaczej trochę. <clears throat> Nie będziemy się z nimi tak długo użerać. Ta słup, którego nie da się zniszczyć akurat w grze. Jeden z najszybszych metod. Za daleko odjechałem, tak? O Jezu. Głupota.
I've seen Morningstar all over the city doing deals and shit.
Sounds perfect.
We wipe they'll think twice about coming back.
Właśnie.
Anywhere, anytime. Just get close. Feel the feel the move, move. K12.
Here's Kevin and Carrick with their smash hit, Wallflower.
To jest głupie, że jesteśmy tak ograniczeni. Ale co zrobić? Ale weźmy karabin może. Może faktycznie na początku się tam w miarę sprawdza, ale nie wydaje mi się. Jest mało celny, to po pierwsze. Po drugie, nie zadaje w sumie tylu obrażeń co pistolet, ale widzę, że szybciej rozwalam ich.
Good time.
Giń. Dobra.
Know where else they do business?
Dobra, ukradniemy im wóz, mają lepszy chyba. Wypad.
Don't go anywhere, 'cause you're listening to You Love Her 'Cause She's Dead on the Blood.
O. Oponę nam przebili, no super.
Co jest? No głupota, ja to nawet jeszcze nie podjechałem, nie? No w ogóle o co chodzi? Jeez! To jest jakaś bzdura totalna. Będę powtarzał jakąś durną misję ciągle.
I've seen Morningstar all over the city doing deals and shit.
Sounds perfect.
We wipe them off a corner, they'll think twice about coming back.
Podjechałem w ogóle z innej strony i już gra zgłupiała, nie? Już oczywiście, no super.
I love this.
O, ładuj. No. Aha, co jest z tym kolesiem, nie tak?
Good times. Know anywhere else they do business?
Jezu.
Up to the north.
Wsiadaj, Pierce, bo to się zaczyna robić nudno. Już dwie opony przebite na starcie, nie no, świetnie. Już helikopter mi ściga, o, jeszcze lepiej.
Some people just can't fight.
O. Nie, i heli mi zaraz ściągnie. No nie gadaj.
Just like old times!
No jeszcze dwóch. No giń. Sami widzicie, jak karabin jest słabszy niż pistolet, no.
Looks like we pissed them off.
Głupota, no.
You think?
Head to friendly fire. Off.
Why would a gun store get them to back off?
Any place the Saints own should be able to take the heat off you.
Good to know.
As if he's going to take my order. All right, Tom, I get it.
Wsiadaj.
Let's just get back to the show.
Dobra, w końcu zrobiliśmy tą głupią misję.
Tom, at me
15 minut na nią straciłem, no.
You're going to make me go through this little snarky food ordering thing, right? All right, fine. I will
Ah, nie przypominam sobie, żebym się z nią męczył w jakikolwiek sposób, no ale cóż.
toast with a side of chicken apple sausage, cappuccino, because I'm in sort of a rush.
Ale co właśnie pokazuje, że takie nie do końca, o Jezus, przygotowanie
I have to my friend Tom, smart ass Tom.
na najwyższym poziomie trudności jest później ciężko ogarnąć tylu wrogów naraz.
Talk about you, Tom. Well, how am I supposed to know you were kidding? You're a very Tom.
Dlatego pamiętajcie, żeby przed każdą misją zaopatrzyć się w full amunicję i granaty, bo granaty naprawdę się przydają.
You have your mind anarchy.
Jak wam zabraknie po drodze właśnie amunicji, no to raczej macie znikome szanse na przeżycie. No i tak, chowanie się w swoich tam sklepach i apartamentach automatycznie likwiduje kosę, tak jak to się nazywa, czyli wskaźnik poszukiwania. No i udało się, przejmowanie miasta. Dobra, to może kupimy jeszcze jakieś... Ile mamy kasy? O, 10 tysięcy, jeszcze widzę, że z banku coś jest. 2000. Dobra, to idziemy może ulepszyć jakieś bronie. To nawet tutaj zrobimy, dobra. Mamy kasę, to. Ulepsz broń. Do... Albo nie, wiecie co? Lepiej będzie. Sorry. Jak kupię ulepszenie dwie ręce. To się wiele bardziej przyda. Aktualnie. Dobra, 4000, no to... Co tu jeszcze jest? Obrażenia kule, o, to też się przyda. Automatycznie pokazało się tak jakby poziom drugi tego ulepszenia, kule 2. No ale nie możemy tego kupić, ponieważ wymagany jest kolejny poziom. Pojazdy tutaj nie, zdolności gangów, prawie że z tego nie korzystałem. Premie, fortece, akcje, dobra. To jeszcze kupimy amunicję.
Granaty. Koktajl też się przydaje. No tanie są to. Kupimy tutaj wszystko. Rzadko ogólnie z tego korzystam, ale nie będziemy oszczędzać. Dobra, jesteśmy full. Zaopatrzeni. Dobra, to dzięki za obejrzenie. Ja pędzę do swojej chaty, żeby zapisać grę. I widzimy się w następnym odcinku. Tam pokażę wam kolejną misję. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie. Hej.